Wszystko, co nas łączy.
Tygodnik Wileńszczyzny. Od ponad 20 lat najbardziej poczytana i znana polska gazeta na Litwie. Tygodnik Wileńszczyzny. W obronie wartości duchowych i rodzinnych. O tradycjach i polskiej kulturze. O problemach zachowania polskiego szkolnictwa i mowy ojczystej. O głównych wydarzeniach z życia społeczności polskiej ziemi wileńskiej. Wywiady, komentarze, porady i inne treści na 32 stronach w kolorze z dodatkiem patriotycznym Rota.
Tygodnik Wileńszczyzny. Gazeta dla każdej polskiej rodziny.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.
O tym, co dobrego słychać w gminie Butrymańce rejonu solecznickiego, porozmawiamy dzisiaj z panią Wandą Bielską, starostą gminy. Dzień dobry, pani starosto.
Dzień dobry, pani redaktor. Witam wszystkich słuchaczy Radia Wilno.
Co stanowi o wyjątkowości gminy? Co państwo mają takiego, czego być może nie mają inne starostwa w rejonie?
No mogę powiedzieć, że gmina Butrymańce leży na pograniczu z Białorusią. Gmina moja liczy prawie 1900 mieszkańców. W skład gminy wchodzi 29 wsi. Zamieszkuje 95% Polaków.
A jak wygląda sytuacja demograficzna? Wyjeżdżają ludzie, więcej się rodzi niż umiera?
Jako starosta pracuję 10 lat i za czas mojej pracy pogubiliśmy 200 osób, bo kiedy przyszłam do pracy było 2100, teraz mamy 1900. Ale tutaj, znaczy nie mogę powiedzieć, że pogubiliśmy, bo część młodzieży wyjechała na studia i niektórzy wracają, starsze osoby odeszły, no i trochę odjechało nam za granicę, ale myślę, że może wrócą z czasem.
A sytuacja, jeśli chodzi o młode rodziny, sporo jest młodych rodzin na terenie gminy?
Cieszy to, że mamy naprawdę sporo rodzin młodych, ponieważ mamy dwa przedszkole na terytorium gminy. Przedszkole są przepełnione, bo w jednym przedszkolu jest ponad 30 dzieciaczków. Obok w Janczunach w centrum wielofunkcyjnym mamy ponad 20. To już jest dobra przyszłość.
Pani starosto, inwestycja na terenie gminy już poczynione, co się już udało zrobić i co jest w planach?
Cieszy fakt, że zrobiliśmy urządzenie oświetlenia ulicznego we wsi Wersoczka i Raściuny. Asfaltowanie drogi we wsi Wersoczka, która była droga dosłownie zniszczona. W Janczunach zrobiliśmy ulicę Szkolną całą, później odcinek ulicy Szkolnej w Dolidach oraz odcinek ulicy Głównej w Dolidach. W Butrymańcach zrobiliśmy całą ulicę Przyjaźni i jeszcze w tym roku będą przedłużone ulice Główne w Dolidach do cmentarza i jeszcze zobaczymy, jak będą nam wystarczały pieniążki, to jeszcze dobawimy trochę więcej asfaltu. Drogi są zawsze żwirówki, może trochę gorsze, ale zawsze są remontowane, dosypywane, żwirowane i grederowane, tylko że po prostu w tym roku nie pójdziesz na przekos przyrodą. Była dżdżysta jesień i wiosna I pogoda zrobiła swoje, więc będziemy mieli trochę więcej pracy, ale myślę, że z tym podolamy.
Powiedziała Pani o projektach, to są projekty realizowane z funduszy państwowych, samorządowych, czy też unijnych, bo być może unijne projekty to jest zupełnie inny blok.
Były i unijne, i samorządowe, i z programu LEADER. A projektów trochę mieliśmy, nie? Takim pierwszym projektem, który rozpoczynaliśmy, to była książeczka Butrymańce z bliska.
To, co widzę na stole, przyniosła Pani ze sobą, tak?
Tak, przywiozłam pokazać. Znaczy to ciekawa jest książeczka taka, bo to jest taka historia całej Butrymańc i co się znajduje na terytorium tej naszej gminy i czym się zajmują nasi mieszkańcy. Później mieliśmy taki projekt Odnowa Rozwój Wsi. Urządziliśmy strefę rekreacyjną nad stawem w Rakliszkach. Wartość tego projektu była 148 tysięcy. Później rozwój i rekonstrukcja systemu świadczenia zimnej wody w Janczunach. Wartość tego projektu była ponad 1 000 000 litrów. Była wymieniona prawie cały wodociąg w Janczunach. Bardzo ważnym projektem było otwarcie wielofunkcyjnego centrum w Janczunach. Pod jednym dachem się znajduje biblioteka, przedszkole, siłownia, sala komputerowa. Dla potrzeb mieszkańców dostosowana jest różnego wieku. Przychodzą ludzie do siłowni poniedziałki, środy i piątki nieodpłatnie, za darmo. Ćwiczą w siłowni.
Czyli trochę tych pieniędzy unijnych trafia do Butrymańc, Panie starosto.
Tak.
Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o rozwój rolnictwa?
Nasza gmina jest gminą rolniczą. Uprawiamy ponad 6 tysięcy hektarów ziemi. To znaczy ludzie są pracowici. Prawie każdego roku otrzymują tytuł Rolnik Roku. W roku 2016 Rolnikiem Roku zostali państwo Maria i Witold Waliuczko. I tak każdego roku ktoś tam ma pierwsze miejsce, trzecie. Zawsze jesteśmy nagrodzeni.
Czy młode osoby też dochodzą do rolnictwa?
Tak, jest młodych nawet sporo. W Dojlidach Andrzej Rudzis, w Janczunach państwo Wojtkiewiczowie. Cieszy to, że młodzi ludzie zostają na roli.
Jak wygląda współpraca administracji gminy z młodzieżą? Czy młodzi mają co robić w Butrymańcach? Jaką państwo mają dla nich ofertę?
Staramy się jak najbardziej współpracować z młodzieżą. Przez cały rok staramy się robić takie różne zawody sportowe. Siatkówkę, warcaby, szachy, ping-pong i tenis. Znaczy latem gramy w siatkówkę nad stawem. Sporo drużyn się zbiera. Zimą staramy się w sali imprez, przeprowadzamy zawody w szachy, warcaby, znaczy ping-pong. Nawet w tym roku robiliśmy zawody dla seniorów, którzy są już starsze pokolenie. Też chętnie przyszli do nas grać w szachy i warcaby.
Odczuwają państwo wsparcie ze strony Polski? Mają państwo kontakty z partnerami?
Mamy, znaczy, współpracujemy z gminą Lelis i współpracujemy z gminą Dąbrowa. Teraz mieliśmy wyjazd, młodzież wyjeżdżała prawie za darmo na Światowe Dni Młodzieży, tylko kosztował im transport do Lelisa. Tydzień czasu mieszkali w rodzinach, a później wyjeżdżali do Krakowa na Światowe Dni Młodzieży.
Są Państwo gminą niezwykle gościnną. Pielgrzymi nie są rzadkimi gośćmi u Państwa.
To znaczy każdego roku już ponad 25 lat, bo Białostocka będzie miała 25 lat w tym roku idzie, w końcu sierpnia, mają nocleg. W połowie lipca idą pielgrzymi Wilno, Ejszyszki Wilno, Ostra Brama. Też mają nocleg w Butrymańcach i idzie ponad tysięczna pielgrzymka w końcu lipca Suwałki, Ostra Brama. Też mają u nas obiad. Naprawdę ludzie są nasi gościnni, pracowici, szczęśliwi, że mają na swojej trasie, znaczy pielgrzymów, bo ludzie, pielgrzymi idą z prośbami, z modlitwami do stóp Matki Bożej Ostrobramskiej.
Panie starosto, jakie są największe sukcesy, jak Pani uważa, administracji gminy w ciągu ostatnich lat? Czego jest więcej, trudności czy takich powodów do radości, sukcesów? Bo kłopotów, wiadomo, nie brakuje.
To znaczy my się staramy tak, żeby tych kłopotów było mniej i tak się staramy, żeby nawet jeżeli są, to staramy się tak zagładzić, żeby tych kłopotów nie było widać. Pomagają właśnie, sami mieszkańcy pomagają dla nas to robić. Staramy się jak najbardziej z nimi współpracować. Na dowolny dzwonek, na telefon zawsze reagujemy, zawsze wyjeżdżamy, zawsze próbujemy jak najbardziej pomóc ludziom.
Czy zgadza się Pani z opinią, że starostowie, czas państwa pracy jest nienormowany? Czasami wyjeżdżają państwo wieczorami, prawda, żeby właśnie gasić jakieś pożary w rodzinach. Czy to są zapaleńcy i gdyby to nie był akurat taki ideowiec, to by chyba się nie udało tak długo utrzymać na tym stanowisku.
Ja chyba się zgadzam z tym, dlatego że my jesteśmy placówką, która jest najbliżej mieszkańców, którzy mogą naprawdę liczyć na naszą pomoc. Przynajmniej nie może być to pomoc fizyczna, ale pomoc może być nawet duchowa, nie? Porozmawiać z człowiekiem też czasem brakuje rozmowy, takiej samotni ludzie są, nie? I trzeba na przykład jakoś do lekarza zawieźć, czy tego samego lekarza przywieźć. Ludzie czekają na tą pomoc i my jesteśmy otwarci na taką pomoc.
I z czym najczęściej przychodzą mieszkańcy do pani?
Różnie, samotni na przykład to proszą, żeby gdzieś podwieźć, lekarza przywieźć, czy no naprawdę nawet zawieźć tego człowieka do lekarza. Młodsi to przychodzą z propozycjami na przykład, a może już teraz na przykład czekają, kiedy będą na przykład zawody siatkarskie, już pytają na przykład, nie? Co będziemy w tym roku robić. Jeszcze nie powiedziałam o takim ważnym projekcie, który był jeszcze wyjeżdżaliśmy z mieszkańcami do Polski, do Sokółki. Zwiedziliśmy kościoły w Sokółce. Później jechaliśmy z mieszkańcami starszego wieku do Wilna, pod takim tytułem Wilno, którego nie znamy, bo nie wszyscy mogą zrobić taką wycieczkę po Starówce, zwiedzić kościoły Wilna, na Górę Krzyży, na Górę Gedyminasa. Jednym słowem, byliśmy cały dzień, ludzie wrócili naprawdę pod wrażeniem, byli bardzo szczęśliwi. Później mieliśmy wyjazd taki po naszym rejonie. Zaczęliśmy Poszki, Turgiele, Taboryszki, Dziewieniszki, Norwieliszki. Takich wyjazdów u nas jest. I teraz na przykład już w tym roku ludzie pytają, dokąd pojedziemy w tym roku. No i to cieszy, że ludzie chcą jechać, że chcą być razem z nami. No i ten fakt cieszy, że my jesteśmy blisko ludzi.
Czyli współpraca z mieszkańcami administracji wygląda dobrze.
Myślę, że tak.
Kocha pani swoją pracę?
Chyba myślę, że jestem na swoim miejscu.
Pani starosto, bardzo dziękujemy za przybycie do studia i za rozmowę.
Dziękuję również.
Przypominam, że dzisiaj w Radiu Wilno gościliśmy panią Wandę Bielską, starostą gminy Butrymańce. Dziękuję za uwagę. Przypominam, że Radia Wilno można słuchać za pośrednictwem strony www.radiowilno.lt. Beata Naniewicz, do usłyszenia.
Rozmowa dnia.